Jedną z największych iluzji, jakie mamy na temat relacji, jest przekonanie, że skoro się kochamy, to wszystko powinno się ułożyć samo. Że miłość wystarczy. Tymczasem prawdziwa bliskość buduje się nie tylko na uczuciu, ale przede wszystkim na zrozumieniu potrzeb drugiej osoby. I właśnie tu najczęściej pojawiają się problemy. Bo kobieta i mężczyzna chcą w relacji czegoś zupełnie innego. I bardzo często nawet nie zdają sobie z tego sprawy. Ona daje mu to, co sama chciałaby dostać. On robi dokładnie to samo. A potem oboje są rozczarowani, bo nie czują się kochani, nie czują się ważni, nie czują się widziani. Zacznijmy od potrzeb kobiety. Kobieta w związku potrzebuje przede wszystkim troski. Potrzebuje czuć, że jest dla partnera ważna. Że jej emocje mają znaczenie. Że partner interesuje się jej samopoczuciem, tym, co dzieje się w jej życiu. Dla kobiety bardzo istotne są drobne gesty, które mówią: widzę cię. Rozumiem cię. Jesteś dla mnie ważna. To może być zwykłe, jak się dziś czujesz, zauważyłem, że jesteś zmęczona, pamiętaj, że jestem tu dla ciebie. Dla mężczyzny to może brzmieć jak banał. Ale dla kobiety to coś ogromnego. Kiedy kobieta czuje, że partner się o nią troszczy, otwiera się. Zaczyna ufać. A to właśnie zaufanie jest podstawą kobiecej otwartości, emocjonalności i czułości. Z drugiej strony mężczyzna ma zupełnie inną potrzebę. On potrzebuje zaufania. Ale nie tego samego, które daje kobieta. Jego zaufanie to przestrzeń, w której czuje się wystarczający. Gdzie kobieta nie próbuje go zmieniać, poprawiać, ulepszać. On potrzebuje czuć, że jest akceptowany takim, jakim jest. Że kobieta wierzy w jego decyzję, że ufa jego intencjom. To właśnie dlatego mężczyzna często zamyka się, gdy czuje się oceniany. Gdy słyszy, że mógłby robić coś inaczej, że powinien bardziej się postarać. To nie znaczy, że nie można wyrażać swoich potrzeb. Ale to, jak mówimy, ma ogromne znaczenie. Potrzeba troski i potrzeba zaufania to pierwsza para wymiennych potrzeb. Jest ich więcej. Kobieta pragnie zrozumienia. Nie chce być analizowana ani poprawiana. Chce być wysłuchana. Bez oceniania. Bez rozwiązywania. Bez szybkich porad. Dla niej najważniejsze jest to, żeby jej emocje zostały uznane. Żeby partner nie mówił, to bez sensu, przesadzasz, to nie problem, ale powiedział, rozumiem cię, to musi być dla ciebie trudne.
Mężczyzna z kolei potrzebuje akceptacji. Potrzebuje czuć, że jest dobry taki, jaki jest. Że kobieta go nie porównuje, nie krytykuje. Nawet jeśli są rzeczy, które można zmienić, chce, żeby kobieta zobaczyła w nim wartość tu i teraz. Kiedy kobieta daje mężczyźnie akceptację, on z łatwością daje jej zrozumienie. Kiedy mężczyzna daje kobiecie zrozumienie, ona odwdzięcza się jeszcze większą akceptacją. I trzecia, ogromnie ważna para potrzeb. Kobieta potrzebuje szacunku. Nie chce być traktowana jak czyjś dodatek. Chce czuć, że jej opinia się liczy, że jej granice są respektowane, że jej potrzeby nie są ignorowane. Mężczyzna natomiast potrzebuje uznania i docenienia. On rośnie, gdy słyszy: dziękuję, doceniam to, co robisz, jestem z ciebie dumna. Dla niego to nie pochwała. To dowód, że jego starania mają sens. Niektórym kobietom może się wydawać, że nie trzeba mówić takich rzeczy, bo to oczywiste. Ale dla mężczyzny nic nie jest oczywiste. On nie działa na domyśleniach, on potrzebuje usłyszeć, że jest wartościowy i potrzebny. Gdy te potrzeby są zaspokajane, związek rozkwita. Bo obie strony czują się widziane, rozumiane i ważne. Ale gdy są zaniedbane, pojawia się chłód, rozczarowanie i coraz większa przepaść między partnerami. Większość konfliktów w związkach nie wynika ze złej woli. Tylko z braku świadomości. Kochamy się, ale nie wiemy, jak się kochać. Staramy się, ale robimy to na sposób, który nie działa. Dlatego warto usiąść i zastanowić się, czy wiem, czego potrzebuje mój partner. Czy potrafię to dać? Czy jasno komunikuję swoje potrzeby, czy tylko się obrażam, kiedy nie są spełnione? Miłość nie wystarczy. Potrzeba jeszcze świadomości. Potrzeba wyboru, by każdego dnia budować przestrzeń, w której obie strony mogą wzrastać. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o potrzebach kobiet i mężczyzn, o tym, jak wymieniać się nimi w związku i jak pielęgnować bliskość, kliknij w link w opisie. Bo miłość, która zna język potrzeb, nie tylko przetrwa, ona rozkwitnie.